Poczucie bezpieczeństwa i pewności to wspaniała rzecz. Świadomość, że panuje się nad wszystkim w sytuacjach, w których zwykle łatwo stracić kontrolę. ONSPOT daje to poczucie. Dzięki ONSPOT jesteś przygotowany na nieoczekiwane sytuacje. Jako doświadczony kierowca nie masz problemów z zachowaniem pełnej kontroli nad pojazdem, ale twój zawód każe ci wyjeżdżać na drogi w warunkach, w których inni nie myślą ruszać się na krok z domu. Gdy kapryśna zimowa aura skuwa nawierzchnię lodem, obsypuje śniegiem i nawet najlepszy kierowca musi zdać nie lada egzamin. Wtedy poczucie kontroli nie jest takie oczywiste. ONSPOT to automatyczny układ łańcuchów śnieżnych, który można włączyć przy prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Układ nazywa się Automatic Traction Control System. ONSPOT minimalizuje zagrożenie unieruchomieniem na przykład na światłach z powodu wyślizganej miejscowo nawierzchni. Wystarczy wcisnąć przycisk w kabinie kierowcy i natychmiast uzyskuje się dodatkową pomoc przy wyciąganiu pojazdu z trudnego miejsca. Także przy cofaniu. Najprościej rzecz ujmując, zasada działania ONSPOT polega na tym, że tarcza, do której przymocowanych jest kilka łańcuchów śnieżnych, opuszcza się w kierunku koła napędowego, po czym łańcuchy zostają wyrzucone przed opony, co powoduje zwiększenie tarcia. Próby hamowania, siły uciągu i przyspieszenia wykazały, że tarcie zwiększa się nawet o trzydzieści procent. Rezultat to lepsza przyczepność i większa zdolność pokonywania trudniejszych odcinków. To większe bezpieczeństwo dostaw, a co za tym idzie oszczędność czasu i pieniędzy, twoich, firmy i ludzi. A co najważniejsze, mniejsze niebezpieczeństwo wypadków. Układ ONSPOT jest dostępny do większości samochodów ciężarowych, furgonów, autobusów i pojazdów służb ratowniczych. Dostarczany jest wraz z uchwytami specjalnie dopasowanymi do danego pojazdu. Dzięki temu montaż układu ONSPOT przebiega łatwo, szybko i stabilnie. Po zamontowaniu układ ONSPOT nie wymaga serwisu ani regulacji. Praktycznie jest bezobsługowy. Warto więc zainwestować w coś, co pomoże osiągnąć sukces. Zainwestować w coś, co pozwoli poczuć się pewnie i umożliwi odzyskanie kontroli. Zainwestować w ONSPOT i wziąć zimę w kleszcze.